Na półwyspie z gry The Forest czeka na nas naprawdę wiele niebezpieczeństw. Nie dość, że sama gra zaczyna się dla nas rozbiciem samolotu, co skutkuje sytuacją, w której musimy przetrwać całkiem sami w nieznanym nam dotychczas miejscu. Wraz z przedłużającym się naszym pobytem odkrywamy coraz to bardziej niepokojącą prawdę, ponieważ jakiś czas po naszym, w cudzysłowie, wylądowaniu w tym miejscu, naszym działaniom bacznie zaczyna się przyglądać lokalne plemię tubylców. Na początku zaledwie nam się przyglądają, jednak z czasem zechcą się nas pozbyć, dręcząc nas co chwila atakami. Potem to już w ogóle okazuje się, że to miejsce jest jeszcze bardziej przerażające, bo nie są to zwykli członkowie jakiegoś pierwotnego, zapomnianego przez współczesny świat plemienia, a najprawdziwsi kanibale, którzy nie tylko zjadają swoich przeciwników, w tym oczywiście też nas, a nieraz nawet siebie nawzajem. Jednak to nie jest najgorsze, bo wraz z postępującą naszą eksploracją dowiadujemy się, że ten półwysep zamieszkują również mutanty. Wypaczone przez eksperymenty istoty, dużo silniejsze oraz większe od ludzi, jednak dzielące z nami wiele wspólnych cech. To sugeruje, że w jakiś sposób potwory te powstały z ludzi. Całość oczywiście wyjaśniona jest w samej fabule gry, którą jednak trzeba sobie samemu znaleźć. Już pod jej koniec trafiamy do placówki badawczej Sahara Laboratory, która jest własnością firmy Sahara. To właśnie w wyniku ich badań powstały wszystkie mutanty, które my możemy spotkać i ponownie w cudzysłowie podczas naszej przygody na półwyspie. Eksperymenty, które prowadziła placówka, doprowadziły do powstania między innymi Virginii, Armsiego, Cowmana, końcowego bossa w postaci mutanta, który powstał z Megan, oraz jednej niezwykle tajemniczej istoty, którą spotkać możemy przemierzając pomieszczenia laboratorium. W społeczności określany jest mianem Blob, co opisywać ma ciężką do zdefiniowania formę tej istoty. I to głównie o niej opowiem Wam właśnie w tym filmie. Ponieważ o poprzednich mutacjach, jakie powstały w wyniku badań Sahary, opowiedziałem Wam już w moich innych filmach, jak chociażby film o pełnej historii mutantów z The Forest, który właśnie teraz wyświetla Wam się w rogu tego filmu. A więc Blob, podobnie jak zresztą reszta mutantów, powstał w wyniku badań, które Sahara prowadziła w tym miejscu. Badania te prowadzone były w ramach projektu Jarius, który to był projektem zakładającym wykorzystanie mutacji, które powstały podczas użycia na ludziach jednego z artefaktów znajdujących się w laboratorium.
A to wszystko w celu wynalezienia czegoś w rodzaju lekarstwa na długowieczność. Tak, jedną z najważniejszych cech mutantów z półwyspu była ich długowieczność, ponieważ istniały mutanty, które żyły nawet ponad sto pięćdziesiąt lat, czego dowodem jest ta kartka pozostawiona w jednym z obozów chrześcijańskich misjonarzy, którzy to w to miejsce przybyli przecież przeszło sto pięćdziesiąt lat temu. Badania nad długowiecznością mutantów prowadzone były między innymi przez doktora Matthew Crossa, jednego z głównych naukowców Sahary oraz jednocześnie osobę, która niejako jest antagonistą całej gry. To właśnie w wyniku jego działań główny bohater wraz z synem Timim rozbili się na półwyspie oraz on następnie pomalowany farbą na czerwono porwał Timiego. Ale wracając jednak do projektu Jarius oraz Bloba. Albo Blobu? Nieważne, w każdym razie podobnie jak reszta mutantów, powstał on w wyniku badań prowadzonych w ramach projektu Jarius. Badań, które jak widzimy na slajdach widocznych w jednym z pomieszczeń w laboratorium, opierały się na odtworzeniu mutantów obecnych już wcześniej w tym miejscu za pomocą starożytnych artefaktów, które pozostawione zostały przez pewną starożytną cywilizację. I to też jest już wątek, który omówiłem w jednym z moich poprzednich filmów, dlatego teraz nie będę go tutaj rozwijał. Jak widzimy po laboratorium, badania nad projektem Jarius były głównym zajęciem naukowców w tym miejscu. Wszyscy skupiali się, by wydobyć z mutantów to, co czyni ich niemal nieśmiertelnymi, a przynajmniej pod tym względem, że nie są one w stanie umrzeć ze starości. W trakcie badań okazało się, że najlepszymi obiektami testowymi są dzieci, ponieważ ich młode, jeszcze nie do końca rozwinięte ciała są w stanie łatwiej zaadoptować się do mutacji, które wywołuje w nich użycie artefaktu. To właśnie w wyniku badań na dzieciach powstały wszystkie mutanty, co możemy zauważyć na slajdach informujących, że taka Virginia ma tylko dwanaście lat, natomiast Armsy zaledwie sześć. I to jest moment, w którym możemy sobie wrócić do Bloba, bo o tym tak naprawdę ciężko znaleźć jakieś konkretne informacje w samym laboratorium. Brakuje nam notatek, a tak właściwie jakichkolwiek informacji, jak powstał oraz czym tak właściwie jest. Jednak biorąc pod uwagę okoliczności, możemy założyć, że ta rozlana po pomieszczeniu masa, podobnie jak powstałe mutanty obecne w laboratorium, ale i na reszcie półwyspu, jest również efektem badań, które naukowcy prowadzili w ramach projektu Jarius. Świadczy o tym chociażby to, że znajduje się w jednym z pomieszczeń obserwacyjnych, w których znajdowały się dzieci, na których został użyty artefakt.
To w tych pomieszczeniach naukowcy obserwowali powstałe w wyniku działań artefaktu mutacje oraz w każdym z nich, oprócz tego, w którym znajduje się Blob, dzieci zmutowały albo w Virginię, albo w Armsiego. Oznaczałoby to, że Blob prawdopodobnie wcześniej również był dzieckiem, na którym został użyty artefakt. W wyniku mutacji, jakie zaszły w tym dziecku, jego masa zaczęła drastycznie rosnąć, a ciało mutować na tyle, że już niedługo swoją masą objęło niemal całe pomieszczenie obserwacyjne. Gdy mu się przyjrzymy, możemy zauważyć, że prócz samej zwiększonej masy, ten obiekt testowy wykształcił dodatkowe części ciała, takie jak nadliczbowa ilość kończyn oraz zdecydowanie większa liczba oczu. Jest to mutacja dość typowa dla osób, na których został użyty artefakt. Podobne mutacje widzimy przecież u Virginii i Armsiego, które to również w wyniku mutacji wykształciły chociażby dodatkowe kończyny. A więc Blob jest po prostu jednym z nieudanych eksperymentów na drodze poznania przez naukowców z Sahary tajemnicy odpowiadającej za długowieczność mutantów. Jednak czy on żyje? Ciężko jest to stwierdzić ze względu na całkowity brak jakiejkolwiek aktywności fizycznej z jego strony. Podczas gry nie możemy zauważyć żadnego jego ruchu, ani żadnej z kończyn, ani też widocznych oczu. Jednak biorąc pod uwagę, że mutanty stworzone przez artefakt są długowieczne oraz jednocześnie nie potrzebują ani się odżywiać, ani się nawadniać, to istnieje duża szansa, że Blob, a co za tym idzie dziecko, z którego powstał ten mutant, wciąż żyje. Cierpi w wyniku przeprowadzonych eksperymentów i cierpieć będzie dalej, ograniczone w swoim żywocie do ciasnego pomieszczenia, w którym się znalazło. I być może będzie się tam znajdować przez następne kilkanaście, a być może i setki lat. No chyba że po akcji The Forest, gdy cała prawda o laboratorium Sahary na Półwyspie wyszła na jaw, grupa ludzi udała się w to miejsce i być może też zakończyła żywot tego stworzenia. Ale to jednak jeszcze nie koniec historii Bloba, bo bardzo podobną istotę możemy zauważyć w jednym z trailerów nadchodzącej gry Sons of the Forest, będącej kontynuacją gry The Forest. Widzimy tam podobnego mutanta, również wyjątkowo zdeformowanego, jednak jak najbardziej żyjącego oraz zdolnego do walki. Więc możliwe, że ten film już niedługo doczeka się kontynuacji, jednak to dopiero po premierze kontynuacji gry, czyli Sons of the Forest, której to premiera ma mieć miejsce dwudziestego trzeciego lutego. Koniecznie zasubskrybujcie kanał, żeby tego nie przegapić i sprawdźcie dwa inne filmy na temat The Forest na moim kanale. Cześć!